Prezesa R K K A Z S Racibórz pana Arka Nowackiego i prezydenta miasta Racibórz pana Dariusza Polowego.
Dzień dobry. Yy, witam wszystkich kibiców. Ja jestem naprawdę podbudowany, że tak licznie przybyliście. Naprawdę dziękuję wam wszystkim. W imieniu organizatora, yy, w imieniu organizatora chciałem bardzo serdecznie kibicom przede wszystkim, ale również wielkie podziękowania dla miasta, dla pana prezydenta. Gdyby nie miasto, tego turnieju by nie było. Naprawdę wielkie wsparcie. Bardzo dziękujemy. Bawcie się świetnie. Słyszałem dzisiaj w radio, że jest bardzo dobre powietrze w Raciborzu, czyli u nas też będzie świetna atmosfera. Oddaję, proszę o otwarcie prezydenta miasta, pana Dariusza Polowego.
Szanowni Państwo, przede wszystkim dobry wieczór. Oczywiście bez miasta nie byłoby tego turnieju, ale także bez was też by go nie było. Z obowiązku, ale też i z wielkiej przyjemności witam wszystkich gości w naszym mieście. Mam nadzieję, że tak jak wiele razy ludzie opowiadają, że nie spodziewali się, że Racibórz jest taki piękny. No i zapraszam, żeby kolejny raz do nas zawitać, już niekoniecznie akurat z okazji turnieju, ale niech będzie. Może będzie drugi. Szanowni Państwo,
Finałowy.
Szanowni Państwo, to co budzi największy podziw, to co rozpala coś w nas, to widok tego, że gdzieś jest pasja, ale też i emocje związane z rywalizacją. I właśnie to tu dzisiaj jest. I na parkiecie, i na trybunach. Za to wielkie podziękowania organizatorom, uczestnikom i przede wszystkim kibicom. Szanowni Państwo, żeby nie przedłużać, turniej półfinałowy o awans do pierwszej ligi koszykówki kobiet uważam za otwarty.
Bardzo dziękujemy. Chcielibyśmy, aby taki drugi turniej był w Raciborzu, najlepiej finałowy z udziałem R K K A Z S Racibórz, czego naszym zawodniczkom życzymy.